Mały zapaśnik.
L'aria pura, il mare limpido e bello.
Czyste powietrze, piękne, przejrzyste morze, wspaniała wypoczynkowa miejscowość.
Il sole è splendente. È davvero una località balneare stupenda.
Ale ja nie jestem tu dla rozrywki.
Ma non sono qui per divertirmi.
Jestem śmiertelnie zmęczony.
Sono stanco morto perché non faccio altro che lottare.
Cały czas tylko walczę.
Non ho più la forza di una volta.
Nie jestem już taki odporny i wytrzymały jak kiedyś.
Nicolas!
Nikolas, gdzie jesteś, Nikolas?
Nicolas, dove sei? Nicolas!
Eccomi, signore, sono qui.
Jestem, proszę pana.
Oh, volevo farti vedere una cosa.
Chciałem ci coś pokazać, spójrz.
Guarda qui.
Mi scusi, signore, ma quello non è l'uomo tigre, il lottatore mascherato?
Czy to nie jest człowiek tygrys, zamaskowany zapaśnik?
Per l'appunto, Nicolas.
Właśnie.
Corre voce che stia a Monaco.
Chodzą słuchy, że jest w Monako.
Ho capito.
Rozumiem.
Sì, mi ricordo. Un tempo lo chiamavano Demone Giallo per la sua violenza.
Pamiętam, że dawno temu nazywano go żółtym demonem, gdyż słynął z brutalności i przemocy.
Vorrei proprio vederlo. Il tuo compito è quello di portarlo qui da me.
Chciałbym go zobaczyć.
Offrigli pure una forte somma, non mi interessa niente.
Masz za zadanie przyprowadzić go do mnie. Zapłać mu dużo, jeśli będzie trzeba.
L'importante è che venga qui a divertirmi.
Najważniejsze, żeby przyszedł. Reszta się nie liczy.
Come vuole lei, signore.
Jak pan sobie życzy.
Chissà se è più forte di me.
Ciekawe, czy jest mocniejszy ode mnie.
Io ho conquistato i sette mari e lui ha solo combattuto sui ring.
Ja podbiłem 7 mórz, a on walczył tylko na ringu.
Se vedete un lottatore giapponese, fatemelo sapere subito, per favore.
Jeśli pojawi się u was japoński zapaśnik, proszę mnie natychmiast zawiadomić. To rozkaz Karesiasa.
Sono ordini di Caresias, ci siamo capiti, vero?
Zrozumieliśmy się?
L'uomo tigre non alloggerebbe in un albergo così sporco.
Tygrysia maska nie zatrzymałby się w tak podłym hoteliku.
Uomo Tigre è uno pseudonimo.
Tygrysia Maska to pseudonim.
Dimmi il nome vero.
Podaj mi prawdziwe nazwisko.
Dunque il vero nome di l'uomo tigre è...
Prawdziwe nazwisko tygrysiej maski brzmi...
Qual è il vero nome di questo lottatore che ha tradito Tana delle Tigri?
Jak brzmi prawdziwe nazwisko tego zapaśnika, który zdradził jaskinię tygrysów?
Sì, esatto.
Jego prawdziwe nazwisko to Naoto Date.
Il suo vero nome è Naoto Date.
Date Naoto! Sono certo che il suo vero nome è Date Naoto.
Naoto Date. Jestem pewien, że nazywa się Naoto Date.
Vediamo un po', non mi sembra proprio che ci sia.
Sprawdzę, ale nie sądzę, żeby tu był.
Ah, eccolo qui, Naoto Date.
Jest, Naoto Date.
È qui da lei.
Zatrzymał się tu u pana doskonale.
Perfetto.
Credo sarà meglio lasciare questo.
Myślę, że lepiej będzie, jeśli opuszczę to miasto.
Non ho tempo.
Nie mam czasu na odpoczynek.
Se resto qui perderò il tono muscolare.
Jeśli tu zostanę, stracę kondycję.
C'è un signore che chiede di voi.
Jakiś człowiek pyta o pana. Może pan otworzyć drzwi?
Potete aprire la porta.
Signor Date, lei è l'uomo tigre, non è vero?
Panie Date, pan jest tygrysią maską, prawda?
Hai detto?
Coś ty powiedział? Wejdź.
Io sono Pierre Magni.
Nazywam się Pierre Manet.
Da dove vieni?
Skąd pochodzisz? Należę do jaskini tygrysów.
Faccio parte della Tana delle Tigri.
Cosa?
Co takiego? Mówisz poważnie?
Dici davvero?
To czekaj na mnie, tygrysie.
Aspettami, tigre!
Non lo troverai mai se vai in giro come un cane randagio.
Nigdy go nie znajdziesz, jeśli będziesz kręcił się w kółko jak pies.
Ma signore, ho girato tutti gli alberghi.
Obszedłem wszystkie hotele, proszę dać mi jeszcze trochę czasu.
Datemi ancora un po' di tempo. Ti pagherò un compenso, ma voglio che lo trovi subito.
Dostaniesz ode mnie nagrodę, jeśli go natychmiast przyprowadzisz.
Un compenso, ci riuscirò, signore.
Nagrodę? Znajdę go.
Sono sicuro che è in questa città, ne sono più che sicuro.
Jestem więcej niż pewien, że jest w mieście. Będzie mocno zaskoczony spotkaniem ze zdobywcą siedmiu mórz.
Rimarrà di stucco di fronte al conquistatore dei sette mari.
Com'è grande questo museo?
Muzeum jest ogromne, znajdują się w nim wszystkie okazy ryb złowionych w siedmiu morzach.
Ci sono tutti gli esemplari di pesci ritrovati nei sette.
Stammi a sentire, ti ho cercato perché devo parlarti di una cosa molto importante.
Posłuchaj mnie uważnie, szukałem cię, bo muszę porozmawiać z tobą o czymś bardzo ważnym. O twoim ojcu, prawda?
Vuoi parlarmi di tuo padre, vero?
Esattamente, voglio che mi aiuti a cercarlo.
Tak, chcę, byś mi pomógł go odnaleźć. Jest w Monako, jestem tego pewien.
Deve essere a Monaco, ne sono proprio convinto.
Ma come puoi stare un giorno intero lontano dalla Tana delle Ai miei tempi non permetteva.
Jak możesz przebywać cały dzień poza jaskinią tygrysów? Kiedyś to było nie do pomyślenia. Problemem było uzyskanie wolnej godziny.
Per noi era un problema anche un'ora di libertà.
Teraz wszystko się zmieniło, obowiązuje nowy regulamin.
Adesso le cose sono cambiate, c'è un nuovo ordinamento e noi ragazzi rimaniamo lì perché siamo soddisfatti di tutto.
My, chłopcy, wstępujemy do jaskini tygrysów zupełnie dobrowolnie.
Però ci continuano a dire delle cose false.
Niestety nadal nas okłamują. Na przykład wciąż uczą nas, że jesteś zdrajcą, ale ja nigdy w to nie uwierzę.
Per esempio ci insegnano che sei un traditore, ma io non ci crederò mai.
E sei venuto da me, ma perché vuoi trovare tuo padre?
I przyszedłeś właśnie do mnie. Dlaczego chcesz odnaleźć ojca?
Perché ti ha venduto?
Ponieważ cię sprzedał?
Non mi ha venduto.
Nie sprzedał mnie.
Io volevo diventare uno dei lottatori migliori.
Chciałem zostać znakomitym zapaśnikiem, jednym z najlepszych na świecie.
E poi a me piace la Tana delle Tigri.
Poza tym podoba mi się jaskinia tygrysów.
Io voglio ritornare lì, al più presto.
Chcę tam wrócić jak najszybciej.
Naprawdę tak myślisz?
Davvero la pensi così?
Che domande, certo.
Co za pytanie, oczywiście.
Ehi, aspetta!
Zaczekaj na mnie.
Perché tuo padre è venuto a Monaco?
Dlaczego twój ojciec przyjechał do Monako? Czyż nie mieszkał przedtem w Paryżu?
Non viveva a Parigi prima?
Un tempo la mia famiglia era molto ricca, ma dopo la morte di mia madre papà cominciò a bere tutte le sere.
Kiedyś moja rodzina była bardzo bogata, ale po śmierci mamy ojciec zaczął pić. Zaczął również chodzić do kasyna i tak ciągnęło się to latami.
Cominciò anche a frequentare i casinò e purtroppo questa storia durò per un paio di anni.
W końcu został nawet bez dachu nad głową.
Dopodiché si ritrovò senza gioielli e senza casa. Quando si rese conto di quel che gli era successo, cominciò a vendere giornali nel metro.
Kiedy zdał sobie sprawę z tego, co się stało, zaczął sprzedawać gazety w metrze.
È una storia molto triste.
To bardzo smutna historia.
Ma io non soffrii mai la fame, papà lavorò sodo per me.
Ale ja nigdy nie chodziłem głodny. Tata pracował tylko dla mnie.
Già, me lo immagino.
Rozumiem.
Ma allora mi vuoi spiegare perché andasti a finire nella tana delle tigri?
Możesz mi jednak wyjaśnić, dlaczego wstąpiłeś do jaskini tygrysów?
Te l'ho già detto, gli chiesi io di firmare il contratto.
Już ci mówiłem. Ja sam podpisałem umowę. Chciałem zostać wielkim zapaśnikiem, żeby móc zwrócić mu jego majątek.
Volevo diventare un bravo lottatore per potergli ridare tutta la sua proprietà.
Capisco. E adesso gli vuoi restituire tutti i soldi che sei riuscito a mettere da parte mentre stavi lì.
A teraz chcesz mu oddać wszystkie pieniądze, które udało ci się odłożyć podczas pobytu w jaskini tygrysów. Tak, nie znajdę jednak sam taty w tym obcym mieście.
Sì, è andata proprio in questo modo. Solo che per trovare papà in questa città che non conosco ho bisogno del tuo aiuto.
Potrzebna mi twoja pomoc.
Va bene, Piero, ho capito la tua situazione.
Rozumiem twoją sytuację, pomogę ci go odnaleźć.
Ti aiuterò a trovarlo.
Dici davvero, promettilo.
Poważnie? Przyrzeknij.
D'accordo, ma tu mi devi assicurare che non ritornerai nella tana delle tigri, perché non ritorni con tuo padre.
Ale ty musisz mi przyrzec, że nie wrócisz do jaskini tygrysów. Powrócisz do ojca. Nie trzeba być zamaskowanym zapaśnikiem, żeby żyć uczciwie.
Non c'è alcun bisogno di essere un lottatore mascherato per vivere onestamente, sai?
Cosa, l'uomo tigre a Monaco?
Co takiego? Człowiek tygrys w Monako?
Monaco non è tanto lontano da qui, dietro le alpi.
Monako nie jest daleko, to tylko kilka godzin podróży. Nie możemy pozwolić mu kręcić się bezkarnie.
Poche ore di viaggio. E non possiamo lasciarlo girovagare così.
È insieme al piccolo Pierre, il bambino che si è ammalato di polmonite quest'inverno.
Jest razem z Pierem, chłopcem, który tej zimy chorował na zapalenie płuc.
Che ci faceva Pierre?
Co tam robi Pierre?
Pierre aveva deciso di ritrovare suo padre per regalargli tutti i soldi che aveva messo da parte durante questi anni e di sicuro si starà facendo aiutare da Uomo Tigre.
Postanowił odnaleźć ojca, żeby dać mu pieniądze, które zaoszczędził przez te wszystkie lata i pewnie poprosił o pomoc człowieka tygrysa.
No, mi ricordo.
Pamiętam go, pozwoliliśmy mu wyjechać na wakacje, ale jeśli wyjawi nasz sekret, José będzie musiał go zabić.
Lo abbiamo lasciato andare per una vacanza, però... Se rivela il nostro segreto, José dovrà ucciderlo.
È stato José a darmi le informazioni che vi ho detto.
To właśnie José przekazał mi te wszystkie informacje.
Credo che Pierre possa esserci utile per vendicarci una volta per tutte di Uomo Tigre.
Myślę, że Pierre może nam się przydać. Może nam zemścić się wreszcie na tygrysiej masce.
No, José non può affrontarlo.
José nie może się z nim zmierzyć.
Non abbiamo un lottatore più forte per combattere l'uomo tigre.
Nie mamy lepszego zapaśnika, który mógłby pokonać tygrysią maskę?
Abbiamo Sansone Toro Feroce.
Mamy Samsona, krwawego byka.
Fatelo venire dalla Spagna, subito.
Sprowadźcie go natychmiast z Hiszpanii.
Presto, la relazione su Sansone Toro Feroce.
Czekam na raport o nim. Jestem pewien, że on potrafi pokonać tygrysa.
Sono sicuro che è in grado di sconfiggere l'uomo tigre.
Na pewno pokona tygrysią maskę.
Vedi, Pier, Monaco sembra come cercare un ago in un pagliaio.
Widzisz, Pierre, Monako wydaje się małe, ale to szukanie igły w stogu siana.
Uomo tigre, lo sapevi che sei ricercato?
Wiedziałeś, że jesteś poszukiwany?
La persona che ti trova riceverà un compenso di 2000 dollari.
Człowiek, który cię znajdzie, otrzyma w nagrodę $2000.
Cosa?
Co takiego?
Cosa c'è?
Co ci jest?
Mi fa male il cuore, è a causa della polmonite.
Boli mnie serce, to wina niewyleczonego zapalenia płuc.
Sei pallido, hai bisogno di cure.
Musisz się leczyć.
Oh no, non ho niente, a volte ma poi mi passa subito.
Nic mi nie będzie, czasami łapie mnie silny ból, ale zaraz przechodzi.
Non ti devi preoccupare.
Nie martw się, jak tylko odnajdziemy twojego ojca, zajmiemy się również i tym.
Appena ritroveremo tuo padre sistemeremo anche questa cosa. Dovrai fare una bella cura.
Będziesz musiał się pilnie leczyć.
L'allenamento della Tana delle Tigri è troppo.
Treningi w jaskini tygrysów są bardzo wyczerpujące. Być może się przeforsował i to zaszkodziło jego sercu.
Forse si è sforzato troppo e questo ha influito sul suo cuore.
E signore, una notizia importante.
Mam ważną wiadomość. Co się stało?
Ho sentito dire che deve arrivare Sansone Toro Feroce.
Chodzą słuchy, że przyjeżdża Samson Krwawy Byk. Krwawy Byk? Jesteś pewien?
Certo, credo che sia venuto a sfidare l'uomo tigre.
Oczywiście, myślę, że przyjechał wyzwać człowieka tygrysa na pojedynek. Bardzo interesujące, opowiedz mi wszystko.
Spiegami. Sì, signore.
Oczywiście.
Ti meriti una bella lezione.
Należy ci się nauczka, nie próbuj mnie powstrzymać.
Non mi fermare, mi sono stancato di questo ubriacone, deve sempre bere tutta la mia birra.
Mam już dosyć tego pijaczyny, zawsze wypija mi piwo.
Vattene via adesso.
Wyjdź stąd. Dajcie mi się trochę napić, później zapłacę.
Ti porterò il denaro dopo, ti prego.
Wynoś się. Nie mogę już dłużej, wszyscy chcą pieniędzy. Skąd mam je brać?
È meglio che ti copri.
Powinieneś się przykryć.
Non piangere, Pierre, vedrai che lo ritroveremo.
Nie płacz, zobaczysz, że go odnajdziemy.
Ma io non sto piangendo.
Nie płaczę, jestem tylko trochę smutny.
Eh?
To wszystko.
Vedi, sono solo un po' triste, ecco tutto. Mi capisci, non è vero?
Rozumiesz mnie, prawda?
Certo, ma adesso pensa a
Oczywiście, ale teraz postaraj się zasnąć.
Va bene, ciao.
No to na razie.
E adesso dimmi perché ci stai seguendo.
Dlaczego nas śledzisz? Ty jesteś José.
Ma tu sei José.
Tak, i moim zadaniem jest pilnowanie Piera.
Sì, esatto. Il mio lavoro è sorvegliare Pierre, quindi lasciami andare, è meglio per tutti e due.
Puść mnie, tak będzie lepiej dla nas obu.
Niente affatto.
Nie mam zamiaru.
Prima mi devi dire perché lo sorvegli.
Najpierw powiedz mi, dlaczego go pilnujesz.
Pierre è in vacanza e tu lo sai benissimo.
Pierre jest na wakacjach i dobrze o tym wiesz.
È in vacanza solo perché è malato.
Jest na wakacjach ze względu na chorobę.
È tutta colpa vostra.
To wasza wina.
Cosa gli avete fatto?
Coście mu zrobili?
È stato l'allenamento troppo duro, è malato di cuore.
To wynik zbyt wyczerpujących treningów. Jest chory na serce, nie pożyje długo.
Non vivrà a lungo.
Di cuore.
Chory na serce?
Chissà se...
To prawda?
No, non posso credere che questo ragazzo morirà presto.
Nie. Nie mogę uwierzyć, że ten chłopiec niedługo umrze.
Non posso
Nie mogę uwierzyć.
Non posso crederci.
Dovresti preoccuparti di te stesso invece che di Pierre, uomo tigre.
Powinieneś raczej martwić się o siebie. Jaskinia tygrysów wysłała ci posłańca śmierci.
La tana delle tigri ti ha mandato un messaggero della morte.
Un ring sulla nave.
Ring na statku?
<laughs> Molto interessante.
Bardzo interesujące.
A me piace il mare, ma tu perché l'hai fatto?
Lubię morze. Dlaczego chcesz to zrobić?
Beh, diciamo che voglio vedere da vicino qual è la forza dei giovani lottatori.
Chcę zobaczyć z bliska, jak walczą zawodnicy. Mam ochotę na piękne widowisko. Rozumiemy się?
Voglio proprio godermi un bello spettacolo. Ci siamo capiti? È quel che voglio fare.
No oczywiście.
Sono venuto per dargli una bella lezione.
Przyjechałem dać mu porządną nauczkę.
Perfetto. Se continui così credo che andremo molto d'accordo.
Jeśli tak dalej pójdzie, na pewno dojdziemy do porozumienia.
Lo credo anch'io, non si preoccupi.
Też tak sądzę. Może pan być spokojny.
Amico suo, un amico di Piero.
Jego przyjaciel, przyjaciel Piera. Tak, twój syn przyjechał tutaj, żeby cię odszukać.
Esattamente, tuo figlio è venuto qui in questa città proprio per cercarti.
Perché è venuto?
Dlaczego przyjechał? Nie powinien był tego robić.
Non doveva.
Non dire così, si tratta di tuo figlio, potrete vivere insieme.
Nie mów tak. Tu chodzi o twego syna. Moglibyście znów żyć razem.
Guarda le mie condizioni.
Spójrz, w jakim jestem stanie. Nie mogę się z nim zobaczyć.
Non posso vederlo.
Ti abbiamo cercato per molto tempo, ti prego, fallo subito.
Szukaliśmy cię wszędzie i bardzo długo. Proszę cię, idź natychmiast do niego. Dobrze.
Pierre.
Pierre?
Avanti.
Śmiało.
No, non voglio vederlo.
Nie, nie chcę go widzieć. Co mówisz?
Ma cosa stai dicendo?
Nie chcę, nie mam odwagi pokazać mu się w tym stanie.
No, non posso vederlo, non ho il coraggio di farmi vedere in questo stato.
Tu devi, lui ha bisogno di te.
On ciebie potrzebuje.
Un padre non può trattare così il proprio figlio.
Ojciec nie może tak traktować własnego syna.
No, non posso.
Nie, nie mogę.
Signore Manier,
Panie Rimane,
a causa della sua malattia non mai ma non posso.
z powodu choroby nigdy nie zostanie zapaśnikiem. Nie mogę jednak pozwolić, by umarł. Co mam zrobić?
Devo salvare la vita.
Muszę uratować mu życie.
Uomo tigre, accetta la mia sfida!
Tygrysia Masko, przyjmij moje wyzwanie.
I soldi dell'incontro.
Pieniądze za wygraną walkę.
Se riesco ad avere i soldi, posso farlo visitare da uno specialista.
Jeśli zdobędę je, zaprowadzę go do specjalisty.
<laughs> Finalmente hai accettato la sfida.
Nareszcie przyjąłeś wyzwanie.
Dipende dai soldi che vuoi.
To zależy od tego, ile mi zaproponujesz.
Che ne diresti 10.000 dollari?
Co byś powiedział na 10 000 dolarów?
Ma c'è.
Zgadzam się. A więc umowa stoi.
Allora siamo d'accordo. L'uomo tigre non è ancora arrivato.
Człowiek tygrys jeszcze nie przyszedł?
Ancora no.
Jeszcze nie.
Guardate l'uomo tigre!
Spójrzcie, tygrysia maska.
Fagli vedere chi sei!
Pokaż mu, kim jesteś.
Uomo tigre!
Tygrysie. Dam radę, muszę dać radę.
Aiutatemi!
Ratunku, tonę!
Affogo! Aiuto!
Brawo, niech żyje!
Uomo tigre!
Tygrysie.
Pier!
Pierre.
Papà, non è possibile, sei proprio tu!
Tato. Niemożliwe, to naprawdę ty?
Papà!
Tato.
Oh, figlio mio, sapessi da quanto tempo aspetto questo giorno.
Synku, gdybyś wiedział, jak długo czekałem na ten dzień.
Il tuo amico mi ha detto che sei stato male, ma d'ora in poi vivremo insieme.
Twój przyjaciel powiedział mi, że byłeś chory. Odtąd już zawsze będziemy razem.
Non dovrai preoccuparti.
Nie musisz się martwić.
Insieme!
Razem?
Certamente.
Oczywiście.
E pensa che Naoto ci ha anche lasciato i soldi per farti operare.
Wyobraź sobie, że zostawił nam również pieniądze na twoją operację. Spójrz, leżą na stole.
Guardali sul tavolo.
È l'uomo più buono del mondo.
To najlepszy człowiek na świecie.
Certo, lo credo anch'io.
Ja też tak uważam.
Mi dispiace molto che sia andato.
Przykro mi, że wyjechał. Nie chciał zostać.
Non ha voluto rimanere.
Cosa? L'uomo tigre se n'è andato? Non è possibile!
Tygrysia maska wyjechał? Niemożliwe.
Dove stai andando, amico?
Dokąd, przyjacielu?
Marsiglia.
Do Marsylii. Wsiadaj, podwiozę cię.
Perché non sali in macchina? Grazie.
Dzięki.